Wyszedł nowy tryb fajny. Pet Simulator 99 się nazywa. Tak, to ten tryb. Pet Simulator 99, polski. Ile mam kaski? 115. Nie wiem, od iluś następna arena odblokowuje. Czyż grałeś to już? Nie, w to nie. 450. A ja szybko to farmię? No, całkiem sprawnie. Dosłownie identycznie grałem. No, podmianę pewnie jakąś. Kurde, ale to leci, jak są te multiplayery. Ciekaw jestem, czy jakieś boss są później, czy coś. Generalnie gra polega na tym, że masz swoje peciki, niszczysz różne skrzynki, sejfy, coiny, za to dostajesz coraz lepsze, więcej kaski, odblokowujesz nowe areny i inne pety, inne jajka.
Przeznacz te pieniądze na robuxy teraz, jak nie to czuję się oszukany, krętaczu, lepiej mnie nie wykiwaj.
Nie no, kiedyś doładuję pewnie i wtedy je przeznaczę, o, to tak, ale teraz nie. Dobra. Nowy zone. Co to? Drops. Jakie dropsy? 600 diamentów potrzebuję.
Pamiętaj, że masz jeszcze do dokończenia kontrabandy na Skellige i do nagrania obiecane Hot Sex TN Challenge, oj tak tak ja pierdolę.
Nie, Hot 16 Challenge to był niesmaczny żart. O, Upgrade Enhancements, co to? Enchanty jakieś. Epic. Increase the number of coins you earn by 60%? O kurwa, skąd ja takie coś mam? Super. Potrzebuję 650, żeby te dropy odblokować. Nagrodę odbierz, a są? Są. Jakiś gift bag. O, bananki. A w ogóle dostałem taki opelut, pa. Dostałem taki owocek, który jest stackiem wszystkich owocków. Ten, Rainbow Fruit. Odpalam. O wiele większa moc jest klikania. O, Unlock Area, to zaraz zrobię tego questa. 400 sejfów trzeba zniszczyć, o ja pier. Ale za to 3 gwiazdki chyba skoczą. Aż. Więc wypadałoby iść na słabsze lokacje i zone-shotować 400 sejfów. Jeszcze te dropy odblokować, cokolwiek to jest. Że chcesz zamiast mnie pograć z moją 11-letnią siostrą w Roblox? Nie, bo ja bardziej chyba sam wolę. Ale miłej gry jej życzę, jak będzie grała. Ale znam takiego, <laughs> co by zagrał. Nie, nie. Myślę, żeby nie zagrał. Odblokowane. Free Potions. Super. Climb. Climb. O, są diaks. Co to są te dropy? 5, ale 5% item drop chance. A w sumie 5% to całkiem sporo. Zakładając, żebym poszedł na tą słabszą lokację. Dobra, jakieś pety wypadałoby kupić nowe. Dobra, teleport i zobaczymy, co wypadnie. Może jakąś potkę na lucka odpalę. Nie mam żadnej potki na lucka. O, jest. Zielona. Dobra, dwa jajeczka się odblokowały. Poka, co tu będzie. Oho. Jakaś niska szansa. 40 aż koszt? Butterfly New. O, to ten najgorszy. Znowu najgorszy.
Znowu najgorszy. O, Peacock. Co to? Przednajgorszy. O, Bobcat. 5% było na niego. Jaką on ma moc? Bobcat 590, a moje poprzednie miały 400 max miał. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ale nie stać mnie już na kolejne. Dobra, lecimy dalej. Tylko nie wiem, czy tutaj nie staknąłbym, żeby te sejfy zniszczyć. 400 tych sejfów. Jest plansza z sejfami i tu na hita by spadało wszystko praktycznie. 400. To szybko pójdzie. Oj, to nie pójdzie szybko. 23, ale 3 gwiazdki aż za to by były. Widzisz to? Czemu? Fajnie jak tak dudni. Zastrzyk dopaminy co pół sekundy. O kurwa, to są zastrzyki dopiero. Już niebawem. Nie, nie, ile to zajmie czasu? Chociaż można iść na najsłabszą mapę i zrobić chociaż to na dwie gwiazdki. 300 losowych rzeczy potrzebuję zniszczyć. 75 prezentów za dwie gwiazdki trzeba zniszczyć. Oj, tu ciężej jest już. Dobra, odblokujmy kolejna ria, ale wolno to leci teraz. A może dobufuję się na maksa? Odpalam owocek i to, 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 to i napierdal i flagę. Bo czemu nie? Diamonds flag. O kurwa. Nie wiem, czy dużo szybciej niszczę, ale tu takie czasami skrzynki się rzadko respią, takie. O kurwa, co to? O taka właśnie. Nie bij, Kacper, to moje. W sensie ja byłem pierwszym. <laughs> Zobaczcie, co z tego wyleci. No nie zabraniam, może klikać se przecież. Sorry, Kacper. Tak mnie poniosło. <laughs> Z tego masa wypadnie pitongu. Nawet nie wiem, czy nie na całość, żeby przejść do następnej krainy. O, <laughs> zajebiście. I tyle. Tu za 700 diaksów można kupić pet damage. Oj, 10%, warto. Co jest? Co to kurwa? Ale sianka. No i chuj, gra <laughs> popsuta. Jasny gwint. I pograne. Trzeba jajeczka jakieś odblokować lepsze. Nie no, już muszę, bo ja nie mam damage'u na to. Co ty tak bijesz? Takie AOE bomby. Nie, nie akceptuję trade. 10k odblokowuję to i będą lepsze jajeczka. Dobra, lecę. Co to? Za 900 diaksy. Dobra, tutaj trzeba kaski nazbierać i cofnąć po pet, bo już mam za mało damage'a i to znacznie. Co to jest? Pets collect rewards. Enroll pets to collect loot. Jak to? Lucky level 10. Bag of coins, bag of diamonds, syf. A jak dam jakieś lepsze pety, to to się skaluje, tak? Na przykład najlepsze jakie mam. Ta, to się skaluje i to fajnie. O kurwa. Dobra, to idę otwierać i zaraz tu przyjdziemy. Ale się jajeczek odblokowało. Te pety zroluję, to najlepsze.
O, Pufferfish, jaka szansa? 2% była na to. Czemu nie kupiłem więcej jajek do otwierania? Bo wszystko zostawiałem na upgrade'y, żebym miał więcej petów. Nie doładowałem robuxów, ale pewnie kiedyś się to wydarzy, jest to nieuniknione. Oj, wyzerowałem się. Dobra, jakie te pety? Uuu, dobra, i teraz trzeba podmieniać na lód. Jak najwięcej diamentów, bo każdy diament to każdy... No zależy, ile tam diamentów, bo to się skaluje. Ale za diamenty można odblokowywać sloty petów. Co to? Giant Coin Jar. Co to, kurwa? Co to jest? Nie wiem, ale pasożytuje tu trochę. To ty postawiłeś? I co to robi? Kasę ci daje? Palę pitongu. Jak wypełnisz. A wypełnia się, jak się coś niszczy obok tego. Zaraz do... O kurwa. No coś tam dało. Dobra, 900. Biorę. I tutaj. I wszystkich tych, których nie używam. Mam tych 12. Mógłbym na Golden Peta zamienić. Dobra, to... O. 2K diamentów może wziąć. Aha, to się na takie misje wysyła. Kometa starting in beach. Co to? O kurwa. To tu! A, podwodna kraina. Re-enchants. Jak za darmo to biorę. Mógłbym na jajeczka iść. Pootwierać trochę. I chyba tak zrobię. 3% rybka. O kurwa, Axolotus. Ile to ma? 980. A to nie aż tak dużo w sumie. Ale mogę na golden pety pozmieniać, jak jeszcze pootwieram trochę tego. I otworzę za wszystko. Czy ma to jakieś znaczenie, czy 10, czy więcej? Czy 10 to po prostu max? Chyba nie, chociaż czemu się da dalej kręcić? 10 max. Kurde, i tak jakiś mały damage. Trzeba by to robić, to daje dużo. Ile gwiazdek jeszcze, oj w pizdu. Kurwa, czuję, jak mi IQ spierdala. Jak w to gram. Z drugiej strony przyjemnie <laughs> jest. O kurwa, jest. 60 tysięcy. A jak to zrobię, to... O kurwa. Dwa razy tyle. 2% na jakiegoś fajnego peta jest. Przestań pisywać do mojej siostry na Instagramie. Nie, bo mi się podoba, to będę pisał. A, ma 13 lat. <laughs> Nie wypisywałem do nikogo takiego. O, Mantis Shrimp. Boże, nie weź, zmień to. Pojebani są ludzie. Kraken. Ile Kraken ma? A, mniej niż Golden Pecik. <laughs> Co ty masz na plecach? Jezus Maria. No niepoważni są ludzie. Nie ma? Jungle obiło. Oj, nie sprawdziłem, jakie nagrody.
Jakie to są nagrody? Nie wiem, czy warto. Dobra, nie gram tego. Chujowe nagrody, nie ma sensu tego robić. A to co to? O kurwa. Skrzynka boss. O. Ty, ale książka mi wypadła. Podnosi power petów o 50%. Wydaje się być turbo mocne. Ty, to już koniec? To już koniec. Nie ma kolejnych tych? To gdzie jest kolejna Ria? A tam. O, Stingray. Mordercze płaszczki. Stream we wtorek czy w środę? W czwartek myślę, na spokojnie, żeby się nie forsować. Nie no, będzie w niedzielę. Albo w piątek na PoE. <laughs> Aż bym dla testu stricte to zrobił. Jakby to wyglądało? Naprawdę. A byłby gnój. Spłonął ten czat. Szefosa bota wywalić <laughs> na coś takiego. Z perspektywy widza bym chciał naprawdę doświadczyć tego i zobaczyć to <laughs> z popcornem. Ale z perspektywy akurat streamera to niekoniecznie bym chciał tego doświadczyć. To przecież demonik, jak były takie chwile, nie wiem, zwątpienia albo coś, to na przykład było tak, że był godzinę czarny ekran, czy tam półtorej, a po półtorej godziny włączał mikrofon i mówi żonie, <laughs> że kończy. I że tyle. Nie obrabiam dupy. O, Shiny Stingray, co jest kurwa? Nie wiedziałem, że się da. Faktycznie Shiny. A da się z 10 Shiny zrobić Golda Shiny? Co tak mało? 1, 2, 3, 4 tylko? Wydawało mi się, że o wiele więcej. Sądzisz o tym, co kiedyś mówiłem, żeby na start Ligi PoE 2 tygodnie bez streama? Nic. To jest kwestia humoru aktualnego, czy się ma ochotę grać opór na streamie, czy ze streamem. Ale jak się wciągnę w PoE bardzo, to może trochę przerw być. Przerwa na 3 dni, żeby się nafarmić skarabami i potem można wrócić. Dobra, starczy tego Robloxa, a fajnie się grało. Dobra, uciekam. Papa, dobranoc. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci